Dzień doberek. Pogoda wspaniała na rowerek, ale samochodem trzeba też sobie jeździć czasem mimochodem. Dobrze, że chociaż przez las, ale niebo to jest dopiero takie ładne jak to wszystko inne, stary. Takie właśnie tutaj mamy okulary brązowe, a działają jak różowe, tak. Taki właśnie, ej, zdrowy przekaz tutaj się wyłania przez las, ej, znika zaraz gdzieś tam we mgle, ale ej, bez przesady. Zawsze znajdziemy do niego drogę, nie ma takiej opcji, że nie damy rady. Zawsze damy, tak, najwyżej się poskładamy. Jak się rozsypiemy, to złapiemy się za litery i wrócimy z powrotem, złapiemy za stery. I będziemy jechali dalej, tak, właśnie w ten gąszcz alej. Pojedziemy gdzieś tam, gdzie jest nasze przeznaczenie i wiesz co? Ja tego sam nie zmienię, wiesz to, ten świat zmieni to za mnie. Tak to zrobię, ej, będzie fajnie, jak w wannie z bąbelkami. Tak właśnie, ej, dobre kami, dobre duchy strzegą nas, są nad nami tutaj cały czas. Wierzę w to, że tak jest. Ale wiesz co, to nie jest tylko test, tylko też to jest po prostu zabawa, albo wiesz, zdrowa zajawa. Słuchamy bitu, nie przekrzykujemy bez kitu, tak to robimy, żeby tworzyć całość. Ej, nie jest mi mało, tylko ca- w sam raz, cały czas, tak właśnie, stary. Tyle, ile trzeba mamy, tyle co trzeba, te dolary płacone będą wtedy, kiedy będą zarobione i koniec tematu hajsu, bo tutaj właśnie jest szajsu kupa, ale tutaj jest za to pyszna zupa na obiad podawana, tak, weź, ej, to jest właśnie taka z rana opcja, ranna, ranna sarna leży w rowie i myśli sobie, ej, co ja zrobię, chyba już nie pohasam sobie dłużej. Tak właśnie, ej, odkurzę <clears throat> te myśli, niech będzie tak, że to będzie wyścig do złotego runa. Nie mam rękawów, więc nie wytrę się tutaj z potu. Ej, do końca, do następnego zlotu absolwentów. Może zobaczymy się bez lewych wkrętów, tylko same prawe gwinty. Tak, ej, właśnie, to są te dziewczyny i chłopaki, które chcą być jak te nieboraki leśne. Są tam właśnie, ej, ja ciebie nie skreślę, ty nie skreślaj też mnie. Jeszcze razem zabawimy się, może odkryjemy coś, może w jakąś grę zagramy. Może wiesz, ej, się nie pogubimy, tylko właśnie się wyleczymy te rany i będziemy sobie tam dalej grali Bawili się tyle, ile nam się chce. Tak, właśnie przejdę tę grę na ten sposób. Ej, tutaj właśnie nie trzeba mieć długich włosów, ani krótkich. W ogóle nic nie trzeba, utnij sobie tyle, ile chcesz kuponów. I wiesz co, bierz koszyk, wracaj do domu, a ja idę teraz na zakupy, bo ej, jestem trochę rozpruty z hajsu, ale to nic i tak, wiesz, bez szajsu nie wyjdę stamtąd, tylko z samymi rzeczmi potrzebnymi mi do przeżycia dalej. Tak właśnie, ej, nie oszalej, tylko zrozum, że potrzebuję tutaj powrozu, albo nawet jakiegoś szamy. To są te właśnie programy telewizyjne, które mówią nam, jakie będą prawilne kroki, a jakie życia uroki są przed nami. Ej, to jest właśnie to. Pozdrawiamy. Stoję na parkingu, łeb leje się pod ze mnie jak z boksera na ringu. No niestety, czy stety, taka pogoda, ej, facety i kobiety, czasu szkoda, lecimy nad wodę, zjeść sobie loda i popływać sobie jakimś statkiem. Takie właśnie, ej, sprawy tutaj są załatwiane z gagatkiem i z ojcem, i z synem, i z matką, i z siostrą, i z bratem. Lecimy razem gdzieś tam, gdzie unosimy kratę i wychodzimy sobie na podwóreczko. Tam będzie dopiero pięknie, ty wiesz w to, ja w to wierzę, że piękno tutaj nas nie zepsuje, ja szczerze powiem wam tylko tyle, że wjeżdżają tutaj ludzie, a mnie to wiesz co, w ogóle nie czuję się jak w brudzie, tylko jak w czystości sobie teraz, ej, mogą tutaj gościć mnie na salonach, nie przeszkadza mi to, ej, samoobrona jest załączona, także wiesz, działam z tym raczej. Pozdrawiam i e, krzaczek.